Cześć, witajcie, jestem TheBlackQuality i witam Was w tym, w tych wynikach konkursu, odcinku pożegnalnym i odcinku składającym życzenia z okazji nowego roku. No więc zacznijmy od tych dobrych. Ym, no, życzę Wam dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności z okazji nowego roku. No, mam nadzieję, że jak się że Wam wszystko poukłada, spełniajcie swoje marzenia i inne jeszcze. Ym, dobra, teraz z, ty, z tymi gorszymi, znaczy może nie gorszymi, tylko w ogóle chyba lepszymi do, nawet dla Was. Odchodzę z YouTube'a na parę lat. No tak do mutacji już. Kiedy będę chociaż miał ten głos jakiś normalny. Jeszcze co ja tam chciałam omówić? A, właśnie, wyniki konkursu. Yy, wyniki konkursu no, są jednoznaczne, tylko jedna osoba przesłała pracę na konkurs, więc tylko jedna osoba dostanie nie kod. Znaczy no w sumie jedna osoba dostanie i tak. Więc ym, zwycięzcą jest Multitytusek. Gratuluję, gratulujemy bardzo. Ym, odbierze nagrodę już. No odbierze nagrodę od nas już prywatnie, bo to akurat nasz kolega. No dobra, no to byłoby na tyle. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Na razie, do zobaczenia za parę lat. No na razie.